Przede wszystkim chciałem bardzo Wam podziękować za moje pierwsze 100 subków. W tym filmiku ogarniesz sobie, jak zdobyć 7 pylonów, ogarniemy 3 sekretne pety i pokażę Wam prosty sposób na puzzle do pylonu numer 7. W Barrensach poleci do tego miejsca, co było widoczne na mapie. Używamy tutaj naszego torcza, który zbiera energię i dostaniemy buffa na 3 godziny. Lecimy od razu do następnego miejsca. Następne miejsce będzie w Draneorze, a dokładnie w Nagrand. Tutaj również używamy naszego torcza i na bufku dostaniemy stack numer 2. Zwróćcie na to uwagę. Po stack numer 3 udamy się do Shadowlandów, a dokładnie do Maldraxxus. Wszystkie miejsca macie pokazane tutaj teraz na mapie. Również używamy naszego torcza. Dostajemy stack numer 3. Gdy wrócimy teraz do naszego choppera, pojawi się zrobiony pylon numer 1. Drugi pylon zrobimy w Pandarii, a dokładnie w Valley of the Eternal Blossom. U góry na samym czubku wieży, od tyłu, musimy przyzwać naszego peta Perky Paga, użyć toya Twitching Eyeball, stargetować ten obelisk i na czacie wpisać /pray. Zdobędziemy wtedy taki kluczyk, który odblokuje nam pylon numer 2. Do pylonu numer 3 musimy uzbroić się w fishing, nawet poziom 0. W Karazhanie idziemy za mną do tych drzwi. I tutaj na półce zaczynamy łowić. Po paru razach złowi nam się klucz. Odwracamy się do tyłu i znajdziemy skrzyneczkę, którą trzeba otworzyć. I znajdziemy w niej gogle, które przydadzą się do dalszej części. Teraz będziemy z nich dużo korzystać, także używamy. Od razu przy skrzynce podchodzimy do tej konsoli i wpisujemy ten kod, który nam się pokaże. Po wpisaniu kodu otwieramy skrzyneczkę, która znajduje się obok. Tych konsol będzie kilka i przy każdej konsoli będzie unikatowy kod. Z nich musi polecieć nam 9 coinów, każda dropi jednego. Wszystkie znajdują się tutaj w tych kryptach. Powtarzajcie po prostu kroki za mną. Używajcie gogli, bo czasem się deaktywują. Pamiętajcie, że przy każdej konsoli po wpisaniu kodu trzeba otworzyć skrzynkę i zebrać coina. Tutaj po tej skrzynce trzeba się wrócić na schody przy wejściu i od jednego jegomościa po prostu zabrać jego ucho. I wracamy tutaj do roomu, gdzie jest nasz chopper. Tutaj jest kolejna konsola. No i teraz przed następnym etapem jest bardzo ważna część. Trzeba kupić 6 rzeczy na szczęście. Z tego, co się orientuję, to też znajdują się one na Auction House'ie, ale pokażę Wam, jak w Stormwindzie można je kupić po stronie Ali. W Old Townie stoi vendor i kupujemy 4 itemy.
Po dwa pozostałe lecimy do Drongala. Jak już kupicie cały komplet, to na czacie powinien się pojawić taki tekst. Teraz można wrócić z powrotem do Karazhanu. Tutaj podchodzimy przy chopperze do obojętnie jakiej konsoli i wpisujemy kod, który pojawił się na ekranie. One powinny teraz zniknąć. Teraz musimy się z powrotem cofnąć schodami w dół i wejść przez te drzwi. Tylko tutaj uważajcie. Tutaj znajduje się ostatnia zagadka z wpisaniem kodu. Wpisujemy ten kodzik i otwieramy tą skrzyneczkę, która znajduje się po lewo na biurku. Brawo, macie trzeci pylon. Czwarty pylon zaczynamy na Azunie, Broken Isle. Znów szukamy tego duszka, co wcześniej potrzebowaliśmy do questa. Kupujemy ten itemek co ja. I udajemy się do Eastern Plagueland, a dokładnie do Uther Tomba. I tutaj sprawa wygląda tak, że musimy stanąć przed jego pomnikiem i przyzwać scrollem demona. Ale sprawa wygląda tak, że nie zabijamy demona, tylko musimy kliknąć na 4 runy naokoło. No i czwarty pylon jest nasz. Piąty pylon to już nie jest tak kolorowo. Przede wszystkim trzeba zdobyć 3 ukryte pety. Ale nie martwcie się, to nie jest takie trudne. Ja wam tutaj pokażę krok po kroku. Ja zdobędę te 3 pety pokazane u góry. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu jakiś pet nie będzie tutaj możliwy do zdobycia, to tutaj macie jeszcze 2 dodatkowe pety, które możecie zdobyć. Ja na filmie pokazuję te 3, które rekomenduję. Przede wszystkim to logujecie się na postać, która ma ukończoną kampanię na Walking Shore, bo tylko tak można zacząć tego questa. No i robicie to samo co na filmiku. Udajecie się w te same miejsca i zbieracie te same alkohole. Tutaj alkohol leży pomiędzy tymi postaciami. Tam na początku jak bierzesz tego questa, to uzbrój się w cierpliwość, bo czasem ta postać lata i wraca i się pojawia.
I have just the thing.
Tutaj po tym jednym obok stoi drugi NPC, który sprzedaje taki alkoholik, który musisz kupić i użyć na mobie. Tutaj właśnie używamy. Ostatnią rzeczą, jaką musisz zrobić do tego questa, to zrobić chain questów. Ja tu całkowicie go pominę, bo to jest bez sensu, żeby go pokazywać. Tutaj jest zaledwie kilka questów, które odblokują ci tą jaskinię z vendorami. I tutaj kupujesz ostatni alkoholik. Gratulacje, pierwszy pet jest twój. Drugi pet jest unikalny dla klasy Evoker, ale za to jest banalny do zdobycia. Musisz przejść się swoim Evokerem po środku Wardaken i pokażę sam ci się quest Your Destiny. Ja miałem go w quest logu, nawet o nim nie wiedziałem, więc proszę uważać. No i tutaj wykonujecie prostego questa i nagradza was drugim petem. Trzeci pet jest do zdobycia w Drustvar, tutaj macie wszystkie pokazane lokacje i wszystkie skrzynki, które musicie zdobyć. Po zdobyciu 4 itemów klikacie na jeden z nich i dostajecie peta.
No i dobra, macie już 3 pety, teraz trzeba jakoś je wylewelować. Zapraszam do Drongala, tutaj w tym miejscu kupicie boosty do 25 levela. Polecam też od razu kupić Resurrection dla petów, bo czasem bardzo łatwo przegrać RNG. Jak kogoś to interesuje, to ja tutaj na filmiku pokażę wam moją taktykę. Możecie się wzorować 1 do 1, ale pamiętajcie, że zawsze jest tam jakiś RNG. Żeby zdobyć ten pylon, to trzeba udać się do Pandarii na Timers Isle. Ja wam tutaj pokażę drogę do tego jegomościa, z którym trzeba wygrać walkę. Tutaj w jaskini musicie pogadać z czaszką i ominąć w dość łatwy sposób tutaj parę duszków. Można iść jak ja, ale to wiadomo, ogarniecie sami w grze. No i tutaj trzeba pogadać z tym NPC-tem i wygrać z nim walkę petami. Tutaj jest cała walka pokazana 1 do 1, jak wygrałem z nim. Można to skipnąć, na timeline macie zapisane czasy. Ja to zostawię bez komentarza, jeżeli ktoś by chciał powtórzyć moje ruchy 1 do 1. Możecie się śmiać, ale ja z nim walczyłem 40 minut.
Dobra, jak wygracie, tutaj dostajecie od niego ciasteczko, bierzcie questa.
You wouldn't want to see me when I'm angry.
I lecimy do Booty Bay. Tutaj w posągu musimy kupić item u vendora. I w ten oto sposób mamy piąty pylon. Ja już tutaj na filmiku nie pokazywałem, bo stąd leciałem od razu do Zul'Gurub. W następnej części musicie lecieć do Zul'Gurub, ale nie instancji. Żeby tutaj pokazał się chest, musicie tutaj aktywować takich 5, nazwijmy to, posągów swoim torczem. No i zabawa polega na tym, że do każdego z nich musisz założone mieć jakieś specjalne itemy, pety, mounty lub toje, czy nawet transmog. Tutaj na każdym z nich masz napisane rzeczy, które musisz zdobyć, żeby go odblokować. Ale was pocieszę, bo na szczęście tyle, ile osób channeluje dany posąg, tyle osób wykona quest, nawet jak tylko jedna osoba będzie miała te itemy. Więc tak naprawdę jak nie masz nic i możesz poczekać, to wystarczy stać na jednym i channelować. Po ogarnięciu wszystkich pięciu pokazuje się skrzyneczka. Wracamy do Karazhanu i po wejściu po schodkach do Choppera znajdziemy tutaj taką specjalną skrzyneczkę, na którą trzeba kliknąć i wybrać pierwszą opcję. Ja na dole w opisie dam wam taki skrypt do pokazania progresu tego questa. No i mamy szóstkę. No i przyszedł czas na w miarę ciężki pylon numer 7. Przede wszystkim to lecimy na wyspę do Azuny, tutaj gdzie jest pokazane, i musimy tutaj kupić tego peta. Oczywiście jeżeli nie mamy reputacji, jest on do zdobycia na H, ale są ceny kolosalne. I sprawa wygląda tak, że latamy tutaj po tej wyspie i czasem aktywne są te filary z sową. Musimy mieć przyzwanego peta i zbieramy tą energię, która emanuje z aktywnego posągu. Jak pet przyswoi tą energię, to słychać taki charakterystyczny dźwięk, jakby zdobył coś ukrytego. One aktywują się RNG, więc latamy i zbieramy. Musimy mieć buffy niebieski, czerwony, zielony i fioletowy. I wtedy przed następnym etapem polecam iść do Karazhanu i zobaczyć, czy przy danym pylonie są 4 gwiazdki. To oznacza, że mamy 4 buffy. I możemy wtedy się udać bezpiecznie do dungeona Vault of the Wardens. Cały czas mamy przyzwanego peta, idziemy przez cały dungeon i na końcu przed uśmierceniem ostatniego bossa musimy wziąć to światełko. I z tym światełkiem wracamy do pierwszego bossa i przed schodami otworzyły się specjalne drzwi. Tutaj podnosimy tą statuetkę i wracamy z powrotem w głąb dungeona. I tutaj zaraz zaczną się nasze puzzle. Postaram się to wytłumaczyć jak najprościej się da. Tutaj w tej komnacie musicie położyć statuetkę Wtedy jeszcze raz na to kliknąć i rozpocząć puzzle. Zasada działania puzli jest taka, że po prostu trzeba schować wszystkie posążki sową. Przypominam, że wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja zaproponuję wam swoje rozwiązanie tych puzli. Wchodzimy na tą stronę i zaczyna się zabawa. Strona polega na tym, że ona po prostu patrzy, kopiuje nasze ruchy. Tu mamy 0% i tak jak wychodzą posągi, to tak samo musimy tutaj zaznaczać w danym miejscu, gdzie jest posąg. Jak zaznaczymy, gdzie są wszystkie nasze posągi aktualnie w grze, klikamy Next. Jak klikniemy Next, to w danym miejscu na czerwonym polu pokaże się, który posąg mamy kliknąć. Więc powiedzmy, zaznaczamy tak, jak mamy na grze. Zaraz Wam wytłumaczę, jak to obserwować, jak to zapisywać, to co widzimy na ekranie. Klikamy Next. Tutaj pokazuje nam się, że ten ptasior jest czerwony. Oczywiście w grze musimy go kliknąć. Wtedy on się zaczyna chować. Pokazują się wtedy w innym miejscu następne posągi. No i powtarzamy to samo, czyli na przykład jak się pojawiły tu posągi, to trzeba oczywiście tego odznaczyć, którego schowaliśmy i zaznaczamy, że na przykład pojawił się tutaj i tutaj. I procenty cały czas rosną, bo ta strona uczy się naszych ruchów, aż w końcu rozwiąże za nas nasze puzzle. W pewnym momencie, bliżej 100%, strona pokaże nam, że ma gotowe rozwiązanie. I wtedy jak klikniemy Next, wtedy już nie będziemy nic zmieniać na stronie, tylko będziemy klikać tak, jak nam strona każe. Będzie zaznaczać na czerwono, który filar mamy klikać. I tak oto rozwiążemy naszą zagadkę. A teraz technikalia, jak czytać sobie grę, żeby zapisywać na stronie. Ja ustalałem sobie punkt 0. Moim punktem 0 zawsze było tutaj oto to miejsce. I zawsze po każdym ruchu wracałem z powrotem tutaj. I czytałem sobie grę pasmami. Tutaj numer 1, tutaj numer 2, tutaj numer 3 i tak dalej. Uważam, że to jest najlepszy system patrzenia, żeby się nie pieprzyło w bani, bo wiecie, nie robicie tego chwilę, robicie to dość długo, aż strona nauczy się waszych ruchów, żeby rozwiązać za was zagadkę. Tutaj już mały pokaz, jak ja skończyłem. <laughs> Była radość, uwierzcie. Życzę powodzenia i wytrwałości. Wiadomo, na końcu tylko zbieramy skrzyneczkę. I co? Proszę, co my tutaj mamy? Co mamy? Siódmy pylon. Każdy kolejny już niedługo na kanale. Chcesz się jakkolwiek odwdzięczyć za mój poświęcony czas? Wpadaj na Patronite'a. Link w opisie. Wpadaj do mnie na Twitcha, streamuję codziennie w godzinach wieczornych. Wszystkie linki masz poniżej w opisie. Możesz też wpaść do naszego małego Quality Community na Discordzie, więc gorąco zachęcam. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, to naprawdę motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć.